No, witam Was, kochani, jeszcze raz. To natomiast tam na balkonie już ukończyłem porządkowanie, wycieranie, to się z tym zeszło z dokładnym wytarciem wszystkiego. Natomiast tu zrobiłem w międzyczasie, z samego rana od razu się wziąłem za to, żeby od razu mieć zrobione, żeby na luzie tylko sobie to zainstalować. Będę musiał poszukać takich haków. Haków po prostu, tu będą dwa organizery, Parkside'a i Polski. Bo w polskim też, też są fajne takie, jak pokazywałem już, przyborniki. Że będą tu dwa, jeden nad drugim, a na samym dole jest haczyk, hak na plecak. Także fajnie. Fajnie wykorzystane miejsce i wszystko pod ręką. No, nie wiem, czy mam taki hak, prawdopodobnie rano będę go musiał kupić. E, takie haki, to znaczy długie śruby, z których zrobię coś takiego jak tu, powiedzmy. Coś w tym rodzaju, żeby było można ładnie powiesić. Tu są dwa organizery, o. Jeden pod drugi, obok drugiego i będzie jeden nad drugim. Na górze będzie polski, na dole będzie Parkside. Będzie ten Parkside, no, niżej, no bo częściej z niego korzystam, po prostu to będzie bliżej ręki. Bo ma świetny zasobnik, jak już pokazywałem. No i natomiast tak to właśnie będzie wyglądało. Dzisiaj może jeszcze znajdę śruby, a gdybym nie znalazł, to, to jutro kupię po prostu, kupię i zainstaluję to, to wszystko tak jak, tak jak będzie wyglądało. Po prostu tu zrobiłem część roboty i po prostu zacząłem, za, zacząłem się zajmować dalej balkonem. No. Miałem jeszcze dzisiaj robić e, tutaj do obrotnicy, ale pomyślałem sobie, że co do obrotnicy, to zrobię to za tydzień we wtorek. Dwie śruby będę musiał przerzucić, prze, no, przełożyć przez te trzy rurki, by je po prostu skręcić i żeby podstawa była sztywna, która będzie, na której będzie się opierała cała obrotnica. No, ale to pomyślałem sobie już dzisiaj nie będę tego robił, tylko zrobię te dwie dziurki i będę zajmował się dalej balkonem. No już balkon jest ukończony. Za chwilę będę tam po części niektóre rzeczy już instalował, tak jak były, układał, a resztę jutro z samego rana oczywiście to zrobię. Pokażę Wam, jak to wygląda. Początki natomiast to tak już to wyglądało. To już są zdjęte folie, już jest ładnie, tylko wystarczy wszystko ładnie poukładać i będzie cool. No, no dobra. No to dobra, to to byłoby na tyle. Hejka, siema, pa.